Panie, naucz nas się modlić. Szkoła modlitwy w Woli Bożej. Zbiór modlitw Sługi Bożej Luizy Piccarrety, małej córeczki Woli Bożej oraz praktyczna pomoc w modlitwie, a także mała szkoła modlitwy zaczerpnięta z jej pism. Pod redakcją ojca Pabla Martina. Sługa Boża Luiza Piccarreta, nazywana przez Jezusa małą córeczką Woli Bożej, urodziła się w Corato, Bari, Włochy, dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku i tam zmarła czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. W wieku szesnastu lat oddała się Jezusowi jako ofiara i tak przeżyła około sześćdziesięciu pięciu lat na łożu cierpienia, dzieląc z nim jego życie i jego mękę. Pomimo niskiego wykształcenia w imię posłuszeństwa swoim spowiednikom, w tym świętemu Hannibalowi Marii di Francia, napisała trzydzieści sześć grubych zeszytów, czyli tomów swojego autobiograficznego dziennika, które są wspaniałym objawieniem oraz obwieszczeniem Królestwa Woli Bożej pośród stworzeń, Księga Nieba, przywołaniem stworzenia, aby powróciło do porządku, na swoje miejsce i do celu, do jakiego zostało stworzone przez Boga. Jest to królestwo zapowiedziane przez naszego Pana w Ewangelii, królestwo, które Kościół Święty nieustannie wzywa w modlitwie Ojcze Nasz, aby wola Boża stała się życiem stworzenia, a stworzenie działało w niej na sposób boski. Proces beatyfikacyjny Luizy został otwarty przez arcybiskupa Trani dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w święto Chrystusa Króla. Po zakończeniu prac na szczeblu diecezyjnym trzydziestego pierwszego października dwa tysiące piątego roku proces został uroczyście zakończony i wszystko przeszło do rąk Świętej Kongregacji do Spraw Świętych. Przebadaj żywoty tylu świętych, ilu chcesz, albo przejrzyj książki z dziedziny religii. W żadnej z nich nie znajdziesz cudów mojej woli działającej w stworzeniu, ani stworzenia w niej działającego.
Co najwyżej znajdziesz poddanie się, zjednoczenie woli, ale wolę Bożą działającą w duszy i duszę w mojej woli w nikim nie znajdziesz. Oznacza to, że nie nadszedł czas, w którym moja dobroć miała powołać stworzenie do życia w tym wzniosłym stanie. Nawet tego, w jaki sposób uczę cię modlitwy, nie znajdziesz w nikim innym. Jezus do Luizy Piccarrety, tom czternasty, szóstego października tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Książka ta to nie tylko zbiór modlitw Luizy Piccarrety, niewątpliwie niekompletny, lecz także praktyczna pomoc w modlitwie oraz mała szkoła modlitwy w woli Bożej. Nie chodzi w niej o recytację lub lekturę ustalonych modlitw czy wyrażeń Luizy, które być może znamy na pamięć, ponieważ ich treść jest dla nas wzorem, ani o kwestię sposobu modlitwy. Mamy w niej natomiast do czynienia z duchem nowym, z nową postawą duszy, która przybiera sposoby działania Jezusa Chrystusa oraz Jego boskie uczucia. Książka ta zawiera cztery rodzaje modlitw. Modlitwy napisane przez Luizę jako pomoc innym osobom, jej własne modlitwy, które znajdują się w tomach Księgi Nieba, modlitwy samego Jezusa zaczerpnięte z pism Luizy i wreszcie kilka klasycznych modlitw Kościoła. Oprócz tego książka ta posiada również fragmenty tekstów z pism Luizy, w których Jezus konkretnie uczy ją modlitwy. Weźmy jednak pod uwagę to, że Pan pragnie, abyśmy zamiast odmawiać modlitwę, w Nim stali się modlitwą, modlitwą, która jest miłością, miłością, która wielbi, miłością, która wynagradza, miłością, która dzieli się wszystkim ze swoim ukochanym i oddaje Mu cześć i chwałę, miłością, która wstawia się za innych i wyraża wdzięczność, miłością, która miłuje Go za wszystkich i we wszystkich Jego dziełach. Poniższy fragment z dwunastego tomu jest szczególnie istotny. Powiedziałam do mojego ukochanego Jezusa: nie pogardzaj moimi modlitwami. Są to Twoje własne słowa, które powtarzam, Twoje własne intencje oraz dusze, których pragnę, jak Ty ich pragniesz, Twoją własną wolą.
A błogosławiony Jezus powiedział do mnie: Córko moja, kiedy słyszę, jak powtarzasz moje własne słowa i moje modlitwy oraz pragniesz tak, jak ja pragnę, czuję się przyciągany do Ciebie jakby wieloma magnezami. Kiedy słyszę, jak powtarzasz moje słowa, odczuwam wiele różnych radości w swoim sercu i mogę powiedzieć, że jest to dla mnie świętem. I kiedy się raduję, czuję się osłabiony miłością Twej duszy i nie mam siły, aby uderzyć w stworzenia. Czuję w Tobie te same łańcuchy, które ja nakładałem na Ojca, aby pojednać ludzkość. Ach tak, powtarzaj to, co ja czyniłem, powtarzaj to nieustannie, jeśli chcesz, aby Twój Jezus przy tylu goryczach zaczerpnął choć trochę radości od stworzeń. Dwunasty tom, czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Trzeba dodać, że całe życie Luizy, które kropla po kropli przelała w swoich pismach, jest nieustanną modlitwą, ponieważ jest stałym pragnieniem miłowania Jezusa. Wydaje się, że w naszych czasach niektórzy odkryli Ducha Świętego, tak zwaną modlitwę spontaniczną, uwielbienie Pana. Wszyscy święci doświadczyli tego w swoim życiu, a wśród nich Luiza w sposób szczególny i wyjątkowy. Wystarczy przyjrzeć się biciu serca jej duszy podczas nieustannej kontemplacji godzin męki pańskiej, kontemplacji, którą stale praktykowała, począwszy od nowenny Bożego Narodzenia. Odmawiała ją, gdy miała siedemnaście lat. Godziny te są jej szkołą modlitwy, są jej szkołą życia. Modlitwa jest spotkaniem miłości z Bogiem, jest spotkaniem naszej woli z wolą Bożą. Jezus mówi: nawet sakramenty przynoszą owoce w zależności od tego, czy dusze są poddane mojej woli. W zależności od łączności, jaką mają z moją wolą, stosownie do tego przynoszą efekty. A jeśli nie mają łączności z moją wolą, będą przyjmować mnie w komunii, ale pozostaną głodne. Będą się spowiadać, ale nadal pozostaną splamione. Przyjdą mnie odwiedzić w Najświętszym Sakramencie, a jeśli nasze wole nie będą zgodne, ja będę dla nich jakby martwy, ponieważ jedynie moja wola w duszy, która się jej podporządkuje, przynosi wszelkie dobra i daje życie sakramentom.
A ci, którzy tego nie rozumieją, są dziećmi z religii. Tom jedenasty, dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Spotkanie to, czyli modlitwa, wyraża stosunek i uczucie człowieka do Boga. Odrzucenie modlitwy lub niechęć do niej to bezbożność, brak modlitwy to praktyczny ateizm, niestałość w modlitwie jest znakiem miłości bardzo słabej lub płytkiej. Częste rozproszenie uwagi mówi, że dusza zbyt zajęta jest innymi sprawami czy upodobaniami lub że jej myśl wciąż krąży zbytnio wokół siebie. Modlitwa, która tylko recytuje słowa wyuczone na pamięć, nie porusza serca ani własnego życia, tym bardziej, że nie porusza serca ani życia Boga. Jeśli dusza się modli wyłącznie w celu uzyskania jakiejś łaski, oznacza to, że nie jest wierząca, ale jest klientem Boga. Jeśli się modli, aby uspokoić własne sumienie i mówi, już odmówiłam swoje modlitwy, to jakby próbowała rozmawiać z kimś przez telefon, wykręcając swój własny numer. To stracona szansa. Modlitwa może przyjmować wobec Boga postawę dystansu, strachu, próżnej formalności, co nie jest prawdziwym poczuciem szacunku. Lub może okazywać skruchę, wyrażać potrzebę pomocy, zainteresowanie, a nawet radość, wdzięczność, podziw, zachwyt, współczucie, dawać zadośćuczynienie, prosić o wstawiennictwo za innych oraz wyrażać miłość. I tym jest prawdziwe zjednoczenie woli, zjednoczenie w nieskończonym stopniu, a zatem adoracja. Modlitwa, jednym słowem, wyraża, w jakim stopniu człowiek jest oddalony od Boga lub z Nim zżyty, w jakim czuje się sługą lub synem. Jest spotkaniem, które przeradza się w życie i które zasila życie i żywi się z kolei poznaniem Pana, ponieważ modlitwa potrzebuje treści. Aby się modlić w woli Bożej, należy karmić się lekturą pism o woli Bożej.